Zadanie 21. Wyznacz wartość tego wyrażenia. I teraz popatrzmy, jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć z definicji logarytmu wartość tego wyrażenia z osobna i z osobna tego i z osobna tego, no to tutaj będziemy mieli problem, ponieważ nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi trzeciej da 2. Nie ma takiej liczby całkowitej, która, znaczy no właśnie, tutaj inaczej powiem. Nie mamy takiej liczby całkowitej, do której możemy podnieść trójkę i uzyskać 2, 15 i 10. W związku z powyższym musimy tutaj poradzić sobie w inny sposób. W taki sposób, że zauważamy, że tutaj mamy dodawanie logarytmów o tych samych podstawach, a tutaj odejmujemy logarytm także o tej samej podstawie. W związku z powyższym w pierwszej kolejności tutaj wykorzystamy wzór na dodawanie logarytmów o tych samych podstawach. W związku z powyższym będziemy mieli logarytm przy podstawie 3 z wyrażenia 2 razy 15, no i minus logarytm przy podstawie 3 z 10 przepisujemy bez zmian. Uzyskujemy tutaj w związku z powyższym logarytm przy podstawie 3 z 30, dlatego że 2 razy 15 to jest 30, no i minus logarytm przy podstawie 3 z 10 przepisujemy bez zmian. I na tym etapie wykorzystujemy ten wzór, czyli na odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach, uzyskując tutaj logarytm przy podstawie 3 z liczby 30 nad 10, co daje nam w rezultacie logarytm przy podstawie 3 z liczby 3, no bo 30 dziesiątych to jest 3. Czyli mamy tutaj taką sytuację, że w podstawie logarytmu i w liczbie logarytmowanej jest dokładnie ta sama wartość liczbowa. Jeżeli mamy taką sytuację, że w podstawie logarytmu i w liczbie logarytmowanej jest dokładnie ta sama liczba, to cały ten logarytm jest równy liczbie 1. Czyli tutaj to również jest równe 1, co oznacza, że wartość całego tego wyrażenia jest równa liczbie 1.